Witam Państwa. Niedzielny poranek, godzina 10. Nagrywamy Pan Tadeusz. Szklaneczka trochę się spóźni. Dzwonił, że troszeczkę się spóźni. O, jest. Jest Pan Tadeusz. Więc zaraz się przywitamy z Państwem we dwóch. No nie wiem, dziś chcielibyśmy omówić ważne kwestie, bo były dwie sesje. Znaczy nie wiem, czy nam się uda, <laughs> no ale spróbujemy omówić kwestię tych sesji. Dzień dobry, panie Tadeuszu.
Dzień dobry.
A co pan w maseczce? Pierwszy raz pana widzę.
No właśnie. Ale zdejmuję ją. Dlaczego ja ją założyłem? Nie mam wizażystki jakiejś, żeby mi mordę poprawiła. Gęba się kamienia prosi, a ja tu klepę. A poza tym chcę... <laughs> Śmiesznie to będzie wyglądało. Ta maseczka chroni mnie, żeby mi proteza nie wypadła. <laughs> Robimy to zabawowo, w związku z powyższym. Pozwoliłem sobie na maseczkę. Ale obiecuję, że proteza nie wypadnie. Wszyscy jak założą, to będą mieli pewne, że protezy im nie wypadną.
I powiem panu tak, że z tymi maseczkami kojarzy mi się pewien fakt. Bardzo fajna inicjatywa Mirki Folty i Tomka Czechowicza i jeszcze pozostałych. No nie wiem niestety kto i jak nazwiska, bo nie mogłem zobaczyć, dlatego że zrobili zrzutkę na portalu zrzutka.pl, żeby paczki. 5000 była suma zakładana, przekroczyli tą sumę, ale od razu później rzuca się w oczy taki fakt, że stoi 4 osoby i wszystkie mają maseczki. No strasznie to wygląda. <laughs> Nie wiem, jak dzieci na to zareagują, jak dostawały te paczki. Tak jak pan Tadeusz tam napisał trafnie w komentarzu, wyglądacie jak potworki, bo faktycznie dziwna rzecz. No ale no cóż, no nie będziemy się wtrącać. Inicjatywa jak najbardziej okej.
No, inicjatywa super, ekstra. Nawet inne miejscowości podziwiają ją i może naśladują. Przepraszam za ten mój komentarz, ale mi się tak skojarzyło takie potworki. Nie wiem, kto tam był. Rzeczywiście dzieci by nie jadły tam słodyczy, jakby dostały taką paczkę od takiego Mikołaja. Jakieś te czopki, kurwa, nie wiem, to w lumpeksie kupione, czy ja wiem skąd.
No te maski nieprzerażające, te oczy tylko widać, naprawdę, no wie pan co, nie wiem, tak jak pan mówi, żeby radni się nie brali za nic, bo wszystko spieprzą, to tutaj tak samo, inicjatywa jak najbardziej fajna. Jedni radni stosują petycje, drudzy zbierają na dzieci, na paczki, fajnie, ale w tych maskach to rzeczywiście...
Ale szacunek do trzeba się jakoś ubrać, to chodzi o tych, kto się obdarowywany, to musi dostać od kogoś, kto wygląda jak człowiek.
No, PR w naszej gminie szwankuje i to wiemy. Panie Tadeuszu, kwestia teraz w tym tygodniu, znaczy w tym przeszłym tygodniu, odbyły się dwie, to są kartki z tamtego nagrywania.
Wezmę swoją, bo ja mam takie...
Odbyły się dwie sesje.
Mogę, a na chwilę, mam tylko tak punkty, że nie zapomnę co mam.
A ma pan kartkę? A, ja myślałem, że to tak wszystko leci na żywo, nieprzygotowani, nie tego, a tutaj karteczka widzę.
Na żywo.
No to tak jak nasz Krzysio na sesji, tak? Karteczka przygotowana, przeczytał.
I żebym o czymś nie zapomniał, zapisałem sobie kilkanaście zdań na kartce, którą
I pan też tak.
Chyba nie mogę.
Co, zginęła?
Może tutaj.
Nie, to są stare kartki z tamtego tygodnia, one tu leżą.
A tu mam.
O, jest <laughs> taki kapownik.
To mam takie w punktach tylko, no. A tu kapownik, ja tam muszę iść. Jak będziesz miał tyle lat, to ty nie będziesz mógł się...
Czy ja nie dożyję tyle?
O, no jasne, w związku z powyższym proszę mojego wieku nie krytykować.
Ale ja nie krytykuję.
Ja nawet, bo chciałem, żeby to nasze spotkanie nazywało się <laughs> Gadka u dziadka, bo jestem i tatka.
Gadka u dziadka tatka.
Dziadka, dziadka tatka, nie u tatka, bo to jest u ciołka, ale dziadka, gadka, dziadka tatka.
Dziadka u tatka? Czyli co, ja mam się zamknąć, nic nie mówić?
Nie jestem, mów co chcesz, tylko to będzie, jak wyciągasz ode mnie informację, to znaczy ja gadam, a ty
Aha! <laughs> Ja od pana nie wyciągam żadnych informacji, pan sam gada.
no właśnie. No dobra, niech będzie.
Przecież pana trudno zatrzymać, to jak karabin maszynowy.
Ale za trudno znaczy ja miałem kłopoty z wypowiedzią, z myśleniem absolutnie nie, myślę fajnie, tylko z wypowiedziami rzeczywiście mogę mieć kłopoty. Aż się zdziwiłem, że po tych moich wypowiedziach, w tych komentarzach na tej stronie, której właścicielem czy administratorem jest tutaj Grzegorz Ciołek, komentarze są na temat Ciołka, jakieś mu zarzucają historie różne, a na mój temat morda się kamienia prosi rzeczywiście, pierdoły opowiadam, jak mówią co niektórzy, pieprzę głupoty, żadnego komentarza, co nie szanujecie mnie, kurwa?
Nie no, a ma pan parcie na szkło, bo mnie to skrytykowali równo, że mam głos jak żaba.
O! Głos!
Głos, głos.
Ja przed...
O, dobrze, że o wyglądzie nie wspomnieli.
Nie zaprzeczę.
No.
No jak? Przecież pan ma gorszy głos ode mnie.
No ja mam, bo ja jak dzwonię gdzieś tam do urzędu i mówię, a dzień dobry panie Ogiński, ja poznałem pani po tym skrzekliwym głosie, tak. Wiem, że mam taki skrzekliwy głos i się tego nie pozbędę i najwyżej będę próbował wolniej mówić, wtedy albo Kazik mnie wykasuje tak i spowoduje takie wolniejsze <laughs> mówienie.
No właśnie. Będzie.
Wtedy będziecie wyraźnie słyszeli, o co mi chodzi.
To znaczy jest taka sytuacja, tego właśnie nie potrafię zrozumieć. Pan Tadek, twierdzę to, że ma gorszy głos ode mnie. Nikt go nie skrytykował. Nikt. Absolutnie. A tutaj... Aha, przepraszam bardzo.
A wiem dlaczego. Przez szacunek dla mnie. A ciebie olewają.
A mnie olewają. No dobrze, no niech i tak będzie. Panie Tadeuszu, chciałbym też jeszcze panu powiedzieć, że rozmawiałem kilkanaście osób na temat tego naszego pierwszego epilogu, tego pierwszego odcinka. Opinie jednoznacznie pozytywne.
Ty, o, epilog czy prolog?
A epilog to jest końcowy?
Koniec, a prolog to jest początek, nie? Kto tu ma w głowie poukładane? <laughs> No dobrze.
No ale pan ma na tej kartce to zapisane.
Nie, niech, bo teraz powiedziałeś, ja teraz to skojarzyłem. No dobra, kiedyś mi się tak...
I dobra, a mogę o tych opiniach? Jest tak. Większość pozytywnych. Jedna taka trochę nas krytykująca. Tego nie ma, tego nie ma, że za długie. Ale no nie bierzemy sobie tego, znaczy ja przynajmniej nie biorę sobie tego do głowy. No i myślę, że teraz troszeczkę będzie lepiej. Troszeczkę skrócimy też, ale będziemy to puszczać w dwóch odcinkach. O tak sobie to wymyśliłem, nie wiem, czy pan się zgodzi na to, dlatego że faktycznie jakaś przerwa na papierosa by się przydała, nie?
Nie.
Czyli tak, 20 minut, powiedzmy 21 minut, przerwa na papieroska, na kawę, a drugą część sobie puszczamy później, tak?
Mhm.
Co pan na to?
Dobrze.
No, bardzo się cieszę. Teraz tak. Aha, jeszcze jedno. Chciałbym Państwu pokazać, jak to było ze statystykami, bo to jest dosyć ważne. W porównaniu do portalu kołobrzeskiego, proszę bardzo. Tu mamy tak. Po 2 godzinach było 39 wejść, a portal kołobrzeski miał 147. No tutaj nie mamy co się porównywać.
Nie, pokażę.
Nie mamy co się porównywać. Oni mają no, 50-tysięczne miasto i no, markę mają znaną, biorą kasy full z samorządów. O, tu jest, tutaj, proszę bardzo, tu jest 147, czyli my mamy 1/3 mieliśmy. Zakończyło się to na 168 wejściach, wczoraj patrzyłem, statystycznie. To znaczy powiem panu tak, mamy no, dużo lepiej niż na przykład O, na przykład taki Bejnarowicz. O, proszę bardzo. Proszę spojrzeć. 5 wyświetleń, a wstawione było na gminnej stronie 6 dni temu. Grygiel, 4 wyświetlenia 6 dni temu. A to, czyli nasze <laughs> biją ich zupełnie na głowę. Mamy tutaj jeszcze mam trochę tutaj, tak dzisiaj mądrze chciałem, żeby, wie pan, żeby to było, że...
Żabim głosem, tak?
Żabim głosem, żeby to tak na ekranie pokazać. Wie pan, o co chodzi. No chciałem tak to nas podnieść tutaj, poziom chciałem podnieść. Dobrze, panie Tadeuszu, mam pytanie. Pierwsza sesja, ta, w której pan uczestniczył, był pan na Dubaju i na tym dużym telewizorze, fajnie to wszystko wyglądało. A jakie wrażenia z tej pierwszej sesji? Co pan zapamiętał, że tak powiem?
Ja na tej, generalnie ja nie chciałem być uczestnikiem z możliwością zabierania głosu na tej sesji, ale wymusiłem tylko dlatego, że myślałem, że padnie wniosek o obniżenie diet radnych. I wówczas po głosowaniu na pewno bym zabrał głos. Ale dotyczyła tylko sprawa tej mojego wniosku, no i też mnie to interesowało. Spotkałem się zaraz po sesji z telefonami. Pan radny Habaj, który mówił mi kiedyś, że niech pan do mnie nie dzwoni, bo bla, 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 to nie będę dzwonił. Ja nie dzwoniłem. Na chwilę telefon się zaraz po sesji i taki tekst mi tutaj sprzedał, że panie Ogiński czy panie Tadeuszu, no, mówi, pan nie jest idiotą, ja nie jestem idiotą. Pan wie o tym, że pana wniosek spowodował zabranie promocji 100 tysięcy złotych. Słucham, kurde, o co chodzi, że mi nazwał, o, dlaczego nie jestem idiotą?
Jakieś bzdury.
Ja wiem, że nie jestem idiotą, a ja
No to ja też wiem, że pan nie jest idiotą.
ale przez grzeczność, jak on powiedział, że on jest idiotą, to ja nie, przez grzeczność nie zaprzeczę.
No, <laughs> no po co?
No w związku z powyższym pierwszy telefon, potem był telefon, że aha, a ja im zaczyna mówić o audycie, oddania sprawy do analizy przez profesjonalistów.
Ale przecież pan o tym od miesiąca już gada.
Ja od miesiąca zainteresowałem tego radnego, nawet Tomka Czechowicza, o tym mówiłem, żeby zostawili to w spokoju, niech to oddadzą profesjonalistom, zapłacą za to. Nawet źródło podałem. No, przecież 23 godziny po tej sesji był komentarz mój na stronie na facebookowej pana Habaja i tam ewidentnie powiedziałem, jak, co, czego mają nie ruszać, żadnej wody, niech to zawodowcom dadzą. Zresztą on też się podparł, pokazując tam ten audyt z Czaplinka.
Z Czaplinka. Audyt z Czaplinka, tak.
To i się przygotował rzeczywiście, ale dlaczego jak ja mówiłem wcześniej, w tamtą sobotę o tym audycie, To albo nie oglądają, albo udają, że nie oglądają. Mówi, ale pan się zdał zdominować Ciołkowi. Ja nie oglądam tej strony Ciołka, a wszystko wiedzą. No nie rozumiem.
<laughs> Ale to tak było od samego początku.
A ja świadomie chcąc udowodnić, że mną nie można zdominować, mnie nie można kierować, wręcz odwrotnie. To ja potrafię to robić i ta audycja, która się odbywa, też była za moją inicjatywą. To ja do Ciołka mówiłem, jak masz tą stronę, zresztą mówiłem wielu ludziom, jak nie chcesz jej prowadzić, sprzedaj ją, oddaj ją, żeby ona była, bo jest to jedna forma, gdzie możemy jakimiś komentarzami wymienić poglądy. Jak Państwo wiecie do tej pory, to ja nigdy się nie ukrywałem za jakimiś nikami, czy jak to się tam nazywa.
Tymi nikami, tak? Nikami. No nie, no oczywiście zawsze pod swoim nazwiskiem, imię, nazwisko, no oczywiście, no ale wie pan co?
Moje Tadeusz Ogiński, Tadeusz Ogińską. I krytyczne były również do wszystkich. No ale i to byłem inicjatorem i ja się nie dałem nikomu zdominować. Wręcz odwrotnie. Pamiętasz lata, kiedy pan Popiołek został radnym, no nie, wójtem, to ja byłem inicjatorem, żebyśmy chodzili na te sesje razem. Ty nagrywałeś z tej kamery, Kazi to montował jakoś tam i wszystko widzieliśmy.
Tak. Tak.
Wtedy nie było transmisji z tego. Nawet te głośniki były kiepskie, mikrofony do kitu. Nie słyszałem tego, co mówią.
Nie było nic, nic nie było faktycznie, tak.
Dno kompletne.
Zaczęliśmy chodzić, przepraszam, zaczęliśmy chodzić i to pan Tadeusz mnie w to wciągnął. Już wspomniałem w pierwszym odcinku.
Ale mało tego, w tym uczestniczyli ci dwaj radni opozycji, chętnie. Podrzucali nam tematy, tak, my im podrzucaliśmy tematy, to było super.
Tak, wtedy. Tak, tak, tak.
A teraz mi przepraszam, mówią, że ja pieprzę głupoty. No i dobra, niech pieprzę głupoty.
Nie, to wie pan co, żałosne i nie ma, tym się nie ma co przejmować, no bo to...
Jedno zdanie mi się bardzo nie podobało. Podobało. W sumie, w sumarum, całe to głosowanie bardzo mi się podobało. Te wyniki również, one nie są końcowe i tak dojdzie do tego, że musi to zrobić audytor profesjonalny, bo zauważcie Państwo, że pan radny chyba optował za tym audytem przez profesjonalistów wykonanym. Nawet mówi, takie, on ma takie pojęcie, takie słowo pieniążki. To jest forsa, kasa, szmal, ale nie pieniążki.
Szmal, geld.
Pieniążki to mój wnuczek zbiera, pieniążki takie drobne. Mówi, pieniążki się na to znajdą. Ale nie wskazał znowu, nie wskazał skąd. A ja powiedziałem w tym moim komentarzu, że dietę obniżą o 50%, co pewnie uważają mnie za, jak to oni mnie nazwali, demagogiem albo pieprzę głupoty. I z tych pieniędzy można było opłacić dwie takie firmy audytorskie, które sprawdzą i zieleń miejską, czy adekwatne są ceny do poniesionych kosztów, jak i wiesz, jaką zaproponować, jakie rozwiązanie, woda, czy tam osoba, gospodarstwo.
Nieważne, w każdym bądź razie na pewno do tego dojdzie, jak ja wszystkich zainteresowałem, wielu ludzi zainteresowałem tymże, ale niestety powiedzieli, że uchwała jest nieprzygotowana o obniżce <laughs> diet. Głowa pada.
To znaczy ja przewidywałem to, ale wie pan co? I powiem tak. Idea bardzo słuszna, no bo skoro podatnicy mają płacić, a oni wszyscy powołują się na mieszkańców, na podatników, na nas, no to dlaczego nie zaczną od siebie? Nie wiem. I niech pan zobaczy i zauważy, jaka cisza nastała. Przecież pan im to powiedział, zwołajcie sesję nadzwyczajną.
O!
Pismo RIO to spowodowało, tak, na temat śmieci. I teraz tak, jest druga sesja w przeciągu 3 dni i na tej drugiej sesji nie ma, żaden nie wspomniał, ani koalicja, ani opozycja, o obniżeniu sobie diet. Bo wie pan co, oni, no ja mam wrażenie, że oni to tak znowu jak zwykle przeciągają.
O, bo to się...
A może się uda do lutego następną sesję przeciągnąć, a może w marcu będzie, bo nie trzeba będzie jej zwoływać. I to takie, wie pan, i to tak robią nas już od paru ładnych lat w balonach.
No ale po tym wpisie, po sesji pana Habaja, to też mój komentarz był taki: a wreszcie się doczekałem sesji nadzwyczajnej i tu już myślałem, że oczywiście zapadnie.
I no właśnie, powinni od razu, wie pan co, pójść za ciosem. Pierwsza sesja, 3 dni później jest, 3 radnych się podpisuje. Od 1 stycznia.
Obiecali to właśnie zrobić, ale niestety odwlekają to chyba.
To znaczy, wie pan, oni obiecują, odwlekają to w czasie, tak, oni by się dali zarżnąć za tą dietę, wie pan, i to jest najgorsze, nie? I to jest najgorsze, bo teraz podwyżka śmieci, to wszystko, to znowu zwykły mieszkaniec będzie...
Wolniej mów, bo ci żabę przydadzą. <laughs>
Ale wie pan co, ja naprawdę się tym nie przejmuję. I teraz zwykły mieszkaniec będzie płacił, ponosił tego koszty, a oni po cichutku będą liczyli na to, że jeszcze miesiąc może się uda ten 1000 przytulić. Żałosne, drodzy państwo, i powinniście się nad tym zastanowić.
Ja dodam tego tylko, że drodzy państwo, radni, nie wszyscy, ale nie wszyscy są idiotami. Ale wiecie, po wypowiedziach, po głosowaniach, po waszym zachowaniu, to myślicie, że co, że my jesteśmy idiotami? Skorygujcie wasze postępowanie i wtedy będzie szczęście dla nas, dla was, wszystko będzie dobrze. Ale pochwalam, znaczy jestem za tą uchwałą zmieniającą. Czy ona jest dobra, 25, 32 i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem, nie zabieram głosu, niech to zabiorą fachowcy. Ale panie Krzysztofie, niech pan przyjmie do wiadomości, ja już to mówiłem na poprzednim spotkaniu, że Demokracja ma to do siebie, że pana wybrali ludzie dlatego, bo uzyskał pan 200 ileś tam głosów. No i całe szczęście. Wygrał pan ze Szczubełkiem. Czy on był lepszy, czy pan był lepszy? Miał pan większość wyborców. W związku z powyższym to samo się stało z wójtem, który miał kilka tysięcy tych po tym, a jego konkurent kilka, no dużo, dużo mniej. I z tym trzeba się pogodzić. Jak się nie umiem porozumieć, to musicie się z tym pogodzić. Demokracja ma to, że większość decyduje, jakby tak każdy nas i każdemu spełniali życzenia, no to co by, koncert życzeń, a nie demokracja.
No i totalna anarchia, tak?
No, tam.
Totalna anarchia, no niestety tak jest. I tutaj my też postaramy się z panem Tadeuszem uświadomić, znaczy może nie tyle uświadomić państwu, co pokazać, że to jednak radni, 15 radnych decyduje o wszystkim w tej gminie.
Ja nie obiecuję.
I to jest najdziwniejsze, że wszystko tak, wszyscy walą tak. Bo Popiołek niedobry, Popiołek zły, to wina Popiołka, Popiołek podnosi. Tak, podnosi, bo jego ludzie też wybrali. Jeżeli się nie szanuje wójta, to przynajmniej jakoś logicznie powinno się do tego wszystkiego podchodzić.
A jeszcze mam takie pytanie w kontekście. W kontekście tego mam pytanie.
Już.
Jeden w opozycji jest człowiek, nie wymieniam nazwiska, tylko do Krzyśka Habaja, bo to zadzwonił do mnie, to mam prawo wymienić i powiedział, że nie jestem idiotą, no, z tym się zgadzam. Ale jeden z radnych kandydował na wójta.
Ja też.
Drugi, też nie wymienię tego, ale nazwiska, bo, a wszyscy wiemy, o kogo chodzi, potencjalnie kandyduje na wójta. Znam dwa nazwiska jeszcze inne. I drodzy Państwo, a co byście, jakby byście postąpili w tej sytuacji, wasze rozwiązanie? Jestem wójtem i daję propozycję radnym, bo przecież sami nie decydujecie, tylko radni decydują.
No radni decydują, no właśnie.
A jakich radnych wtedy, kiedy będziecie kandydowali i was wybiorą, jacy radni się zjawią, jakby byłbym młodszy o 20 parę lat, to na pewno bym chciał być, byłbym radnym, byście mieli wtedy rzeczywiście przerąbane, a w tej chwili na różnych może się trafić. I jak wówczas wy się zachowacie, jako wójt? Skargi! Nie on skargi, on poinformował tylko RIO. Poinformacja, a skarga to jest dwie różne rzeczy. Nawet ten prawnik nie umie tego wytłumaczyć.
A ten prawnik w ogóle tam, te pieniądze wydawane na tego prawnika to jest wyrzucanie pieniędzy naszych, bo
On popiera to, że to, no to sobie pan popieraj w Szczecinie, a nie u nas.
No właśnie o to chodzi, za naszą kasę jeszcze.
To.
Powiem panu tak, panie Tadeuszu, no opozycja, no fajnie, że jest. Dobrze, że jest, no bo wiadomo, że opozycja musi być.
O.
Jeżeli jest opozycja, no to wtedy ta władza jednak musi jakoś się też zastanawiać nad tym, co robi. Ale opozycja u nas nie przedstawia żadnych konkretnych wniosków. Wiecznie tylko nie, A to to nie, to nie, to nie, ale nie ma konkretnej propozycji. Nie ma u naszych radnych opozycyjnych żadnej konkretnej propozycji. Na przykład weźmy tak, jeżeli ja jestem na nie, Krzyś, nasz radny tutaj Dźwirzyński, bardzo optuje za Sarbią, za remizą i za wszystkim. Fundusze na Sarbię nie znalazły się w budżecie gminy na przyszły rok. Ale Krzysztof jednak jest za tym budżetem. No to coś tu nie jest tak. Jestem za tym, żeby były pieniądze dla Sarbii.
A wszyscy na 100% za.
A wszyscy są za, tak? A tam nie ma pieniędzy na Sarbię, więc coś tutaj jest nie tak moim zdaniem. Drodzy Państwo, spotkamy się w drugiej części i bardziej szczegółowo omówimy pewne aspekty.
A nie, to tej promocji musimy poświęcić trochę czasu, nie czy teraz?
Nie, no poświęci... Tak, teraz będziemy o promocji.
Teraz przerwa, bo tu jest czas.
Tylko ja teraz przerwa jakaś na papieroska, na kawę.
A może jeszcze tak. Może teraz ja ci zadam pytanie. Wytłumacz się nam, kiedy ja musiałem interweniować dzięki Kaziowi, tu synowi, dlaczego przez taki długi okres praktycznie ta strona, której ty jesteś właścicielem, czy jak to się nazywa, administratorem i tak dalej, miałeś tego dojść czy coś, ja się mówię, weź, daj to, komuś sprzedaj.
Tak. Właścicielem i
No różne pomysły miałem, ale głupie, bo ja się na tym nie znam. No i w końcu się zreflektowałeś.
A ja wiecznie na nie.
Ale nie, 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 tylko domki, deski, kurwa, co on tu nie wyprawiał? A tego nie. Nawet pan Marek, mój nasz przyjaciel, nie wymienia nazwiska jak zwykle, też go namawiał, on był zawsze jest takim komentatorem trafnym. I w końcu się na takie spotkanie zdecydowaliśmy. Ale pamiętajcie Państwo, nikt mną nie manipuluje. Z własnej, nieprzymuszonej woli. Ja mogę tutaj powiedzieć to, co mówię, a wy możecie na mnie napisać, co chcecie. Ja się nie obrażę.
Tak, my w ogóle zapraszamy tutaj.
To oj, czekaj, ja właśnie wymyśliłem.
Ktokolwiek chciałby uczestniczyć w takim czymś.
Ja wymyśliłem tak, jak już po tej sesji wyszło, bo na tej sesji to tak, dać ci głos, nie dać ci głos, kurwa, ja nie wszystko też publicznie mogę mówić. W związku z tym powiedziałem tak, że po tej sesji zaprosimy Krzyśka Habaja tutaj.
No tak, no, głównego opozycjonistę, tak.
Nie ma co pękać, no się nie boi się, nie, nawet tylko na argumenty, które pójdą tam.
Ale nie ma scenariusza, nie ma, my tu się specjalnie się nie przygotowujemy do tego.
Nie. Ale jak ktoś
Możemy sobie w luźnej rozmowie.
mówi, że chce niższe opłaty i tak dalej, i tak dalej, no to kto głupi by chciał wyższe? To tam są takie komentarze.
No nie, to ja też nie chcę więcej płacić, no nikt nie.
Brawo Krzysiu, tak trzymaj, tak trzymaj. Jak trzymaj? Czego trzymaj?
A za budżetem jestem za.
A, wszystko z poprawkami poszło.
Z poprawkami, ze wszystkim.
Z tą promocją.
Także mówię, to jest hipokryzja, no ale no cóż tutaj.
Tak. Albo hipokryzja, tylko powiedziałem, że nie wszyscy są idiotami, ale nie wszyscy, wszyscy myślą, że my nie potrafimy tego czytać. A nie mogli wnieść do tej mojej propozycji tej Pozbawienia tych 100 tysięcy złotych no bo de facto promocja,
Ale promocji, bo tam nie ma zapisane, panie Tadeuszu, tam nie ma zapisane stricte, że 40 tysięcy w budżecie, że 40 tysięcy jest na portal taki i taki, 20 na taki i taki.
ale te 100 tysięcy,
Jest ogólny worek, te 100 tysięcy przeznaczone właśnie na te portale.
ale teraz
I pan nie zabierał, że tak powiem, pana propozycja nie dotyczyła zabierania kasy na promocję naszej gminy, tylko proszę pana,
promocję. De facto stricte na media.
przecież to jest czysta manipulacja właśnie tutaj, bo przecież jeżeli nie, odsyłamy do przeczytania tego pisma. Jest też na stronie, proszę poczytać, na co to ma być i jak to się miało wszystko zakończyć.
A dlaczego w tym momencie, kiedy było głosowanie, nie wniesiono takiej poprawki do tego mojego wniosku? Ja gówno mam, przepraszam, do powiedzenia. Ja po prostu zawnioskowałem, bo traktuję te pieniądze podatników, moje też.
No to są nasze pieniądze, no to są państwa pieniądze.
To traktuję jakie moje i za tym chciałem, żeby to przynajmniej nie wyrzucać za tak mówiłem, jak kiedyś tam czy pisałem, czy mówiłem, oglądać tak jak swoje własne, z lewej, z prawej nim wydasz. I dlaczego nikt nie zaproponował, bo ktoś mi tak mówi, że dlaczego nie zaproponował te 100 tysięcy niby zabrane, ale one jest tylko z promocji wyjęte. Ale jak masz kupkę pieniędzy i ci coś wezmą, to będziesz gospodarzył tą kupką, co ci została.
Która została, no oczywiście, że tak.
To na pewno już wiemy generalnie, że nie będzie...
Że generalnie nie ma 100 tysięcy i nie płaci.
Nie, nie ma umów z mediami.
No właśnie o to chodzi, no cały czas o to chodziło.
No. W związku z powyższym z tym się trzeba zmieścić. A gdyby ktoś zagłówkował z tych radnych i powiedział tak, dobra, ale...
No nie, no niech pan nie wymaga niemożliwego.
No, rzeczywiście jestem optymistą.
Jest pan bardzo dużym optymistą.
Ale dlaczego nie zaproponowali? Dobra, ale te 100 tysięcy mają być przeznaczone stricte na taki i taki rodzaj promocji. Nic nie słyszałem.
Wie pan co, jest pan naprawdę optymistą, panie Tadeuszu. Kończymy pierwszą część i zaraz zaczynamy nagrywać drugą.